Witam wszystkich serdecznie. Pierwsza część, właściwie wprowadzenie tylko do kursu zbioru poradników dotyczących programu Inkscape, podstawy pracy z tym programem. Jak najbardziej rzeczy podstawowe postaram się omówić po kolei. Wszystkie narzędzia, które tutaj widać. Mamy do wyboru troszeczkę opcji, różnych filtrów, efektów. Też o tym powiem. Pokażę, jak łączyć grafikę wektorową, bo jest to program właśnie w wersji 0.48, czyli w tej chwili najnowsza, stabilna wersja. Program do grafiki wektorowej, jak łączyć w tym programie także elementy grafiki bitmapowej, dodać. Pierwsza bardzo ważna informacja, program jest aplikacją darmową, czyli można go właściwie pobrać najlepiej z dwóch stron. Pokażę. Pierwsza to jest oczywiście moje forum. Dla użytkowników forum dodałem na dole dział programy. Mamy rastrowa wektorowa i w tym dziale, w tym temacie można pobrać sobie najnowszą właśnie wersję programu Inkscape dla Windowsa 32 bity oraz dla Windowsa 64 bity. Druga strona, a właściwie pierwsza strona, bo to jest najważniejsza strona, czyli strona programu Inkscape. I tutaj mamy zakładkę odpowiednią, mamy Inkscape do Linuxa, Windowsa, Macintosha. Ja oczywiście używam Windowsa, czyli wybieram sobie tą opcję. Tu mamy też do wyboru wersje instalacyjne, czyli instalacyjna wersja, portable i spakowany plik. Chwileczkę trzeba poczekać. Tutaj także można pobrać z GIMP, Scribus za darmo. Pojawi się okienko do pobierania, jest to wersja 32 bity. Ja oczywiście kliknę anuluj, mam już pobraną, zainstalowaną. Gdyby kogoś interesowała wersja 64-bitowa, czyli do Windowsa 64 bity, zapraszam na tą stronę www.farta.com i tutaj mamy Inkscape, ta sama wersja programu, ale Windows 64 bity. Interfejs, to jest co prawda uruchomione tutaj okienko GIMPa, innego programu do grafiki bitmapowej, ale interfejs ma ten sam kolor właśnie. Inkscape'a 64 bity. Jest ciemny, niejasny. I wracam do programu Inkscape 32 bity. Tak mniej więcej wygląda program po uruchomieniu. Oczywiście on się uruchomi w małym okienku. Ja w dalszych częściach pokażę też, jak dokonać sobie pewnych ustawień, aby on się uruchamiał w pełnym ekranie, jak zmienić wygląd troszeczkę ustawienia tutaj tych okien, przyborów, które tutaj się pojawiają z tej strony, zmienić ich miejsce i tak dalej, i tak dalej. Wspomniałem o wersji 64 bity, czyli ktoś, kto ma Windowsa 64 bity zainstalowanego, jak najbardziej może zainstalować tego Inkscape'a i jest, tak jak mówiłem, właśnie ciemny interfejs. Obszar roboczy jest biały, to pozostało się nie zmieniło, natomiast wszystko dookoła tutaj na zasadzie kontrastu, to co było białe stało się ciemne, napisy były ciemne, są teraz białe. Zamknę tą wersję, wrócę do wersji 32 bity, czyli na tej wersji będę pracował.
Tutaj też uwaga na sam koniec tej części, tego wprowadzenia. Zapraszam wszystkich serdecznie na moim forum, bo tylko tam będą wszystkie części tego kursu. Dwie lub trzy części, oprócz tego wprowadzenia, może jeszcze dwie, jedna lub dwie części będą dostępne na YouTube, natomiast wszystkie są dostępne tylko i wyłącznie na moim forum. Mam nadzieję, że kurs, który stworzyłem dla tego programu, zachęci Was do korzystania z niego. Jest to znakomity program do grafiki wektorowej, nawet jeżeli osoby używały wcześniej grafiki bitmapowej, na przykład programu GIMP czy Photoshop, znakomicie można łączyć te elementy w tym programie. Dziękuję i zapraszam do kolejnych części.